Zazdrość w związku to bardzo silne emocje. I te emocje mogą wpływać na relacje z partnerem, z tobą samą i tak naprawdę z całym otaczającym cię światem. Jeśli jesteś opanowana zazdrością, to prawdopodobnie czujesz ból i udrękę, które są spowodowane strachem przed tym, że możesz stracić swojego partnera. Często może towarzyszyć ci poczucie niepewności i samotności, bo jako zazdrosna osoba masz prawdopodobnie trudność z zaufaniem swojemu partnerowi i odczuwasz silną potrzebę kontrolowania jego zachowań. Często zazdrość wywołuje silne napięcie emocjonalne, które może prowadzić do poczucia zawodu, frustracji i zniechęcenia. Osoba zazdrosna często odczuwa też silne negatywne emocje, takie jak złość, rozpacz i przygnębienie. Taka osoba może czuć się zraniona i osamotniona, ponieważ jej partner nie spełnia jej oczekiwań lub nie potrafi zrozumieć jej emocji. Zazdrość w związku bardzo często prowadzi do rozchwiania emocjonalnego i do poczucia osaczenia. Także może powodować przesadne odczuwanie i wewnętrzną walkę. Osoba zazdrosna ma często brak pewności siebie i wątpliwości co do swojego związku, a to jeszcze bardziej nasila te emocje. Tutaj przypomnę Ci, że zazdrość to normalna, naturalna emocja, która pojawia się u każdego człowieka i w każdym związku. Ważne jest jednak, abyś nauczyła się radzić sobie z tymi emocjami i nie pozwoliła na to, aby one zdominowały Twoje życie emocjonalne. Zazdrość w związku może mieć różne źródła i różne powody. Często wynika z niepewności w relacji, z braku zaufania do partnera lub niskiej własnej wartości. Może być także spowodowana doświadczeniami z przeszłości. Na przykład, jeżeli doświadczyłaś nieudanego związku, doświadczyłaś zdrady lub byłaś zaniedbywana emocjonalnie. Innym czynnikiem, który wzmaga zazdrość, jest brak dobrej komunikacji w związku, niewyrażanie potrzeb i nierozmawianie o wzajemnych oczekiwaniach pomiędzy partnerami. To może prowadzić do tego, że stracisz poczucie kontroli nad sytuacją, nad swoim życiem i będziesz czuła niepewność co do swojego miejsca w życiu twojego partnera.
Taka sytuacja bardzo często prowadzi do niezdrowego napięcia emocjonalnego i do wewnętrznej walki ze sobą samą. Na pewno to wiesz, jeżeli wykupiłaś ten kurs i zmagasz się z zazdrością. Zazdrość to przepotężna siła, która może wpływać na Twoją samoocenę. Może powodować brak pewności siebie. Możesz czuć się przez to bardziej osamotniona. Tej sile bardzo często towarzyszą negatywne emocje, takie jak złość, zranienie, przygnębienie, poczucie straty, poczucie bycia niewystarczająco dobrą. I dlatego postanowiłam stworzyć ten kurs, aby przypomnieć Ci, że to nie jest tak, że zazdrość jest nieuniknioną częścią miłości i całych relacji z Twoim partnerem. Możesz pracować nad tą emocją. Możesz zbudować zaufanie nie tylko do Twojego partnera, ale przede wszystkim zaufanie i szacunek do samej siebie. I zachęcam Cię do tego, żebyś zamiast skupiać się na negatywnych myślach, skierowała swoją uwagę na pozytywne aspekty obecnej sytuacji i abyś doceniła to, co już masz. Jestem tu po to, byś wiedziała, że nie jesteś sama w tym procesie. Jestem tu po to, aby pokazać Ci sposoby, jak przejść przez to trudne doświadczenie, doświadczanie tej trudnej emocji, abyś znowu poczuła się wolna i szczęśliwa. Możesz pracować nad tą emocją. Możesz zbudować zaufanie nie tylko do Twojego partnera, ale przede wszystkim zaufanie i szacunek do samej siebie. I zachęcam Cię do tego, żebyś zamiast skupiać się na negatywnych myślach, skierowała swoją uwagę na pozytywne aspekty obecnej sytuacji i abyś doceniła to. Chcę Ci pokazać, w jaki sposób możesz te odczucia przepracować. Jest to bardzo ważne, żebyś zminimalizowała skutki psychiczne i fizyczne bólu, który czujesz, bo on będzie promieniował na całe Twoje ciało i będzie obniżał jakość Twojego codziennego życia. Chcę Cię poprowadzić przez drogę, która doprowadzi Cię do osiągnięcia harmonii, spokoju i radości w Twoich relacjach. Poprowadzę Cię przez drogę, która zwiększy poczucie pewności siebie.
I naszym celem jest, abyś osiągnęła taki poziom życia, który będzie zrównoważony, zharmonizowany i będzie dawał Ci zadowolenie z każdego Twojego dnia, niezależnie od tego, co robi Twój partner bądź czego on nie robi. Dlatego zachęcam Cię, abyś podjęła wysiłek i popracowała razem ze mną nad problemem zazdrości, byś mogła uwolnić się od tych negatywnych emocji, abyś mogła osiągnąć więcej szczęścia i więcej spokoju w Twoim życiu. I wiesz, ta praca nad zazdrością o partnera, uczenie się, jak opanować tą przepotężną siłę, to nie jest tylko droga do większego szczęścia i harmonii w związku, ale tak naprawdę to jest szansa dla Ciebie, abyś się rozwinęła osobiście i duchowo. To, że wykupiłaś ten proces, oznacza, że masz w sobie odwagę. I na tym będziemy bazować. Skorzystajmy z tej chwili odwagi, która Cię porwała i przez to tutaj jesteś ze mną. Pamiętaj, że odwaga to jest silne słowo mocy według Hawkinsa. To znaczy, że masz w sobie siłę i masz w sobie moc, aby zintegrować zazdrość, którą czujesz, by ona działała na Twoją korzyść, a nie destrukcyjnie na Ciebie. Ja już wiem, że kiedy pracujemy nad swoją zazdrością, to zaczynamy zdobywać jeszcze więcej odwagi, by patrzeć na siebie i na swoje własne zachowania w bardziej uważny sposób. Dzięki tej drodze nie tylko lepiej zaczniesz integrować w sobie zazdrość, ale również lepiej będziesz rozumiała pozostałe swoje emocje, swoje myśli, nauczysz się, jak radzić sobie z nimi w sposób skuteczny. Tak naprawdę znacznie głębiej zrozumiesz samą siebie, co doprowadzi cię do większej samoakceptacji i pewności siebie.